No i moi drodzy, w tym odcineczku oczywiście wbiliśmy topkę jak co edycję na starcie Dragona. Oczywiście zobaczcie sobie kopalnię na B P, na Blazing Packu, Uzi Clickerek, pakieciki są porobione, więc wbijajcie, sprawdzajcie. A w tym odcineczku chciałbym wam rozdać cały pakiet e, cztery w jednym Uzi Clicker, Clampsy, Rageon i kopalnię na B P, więc wystarczy, że napiszecie komentarz dowolny z jakąś może serią z Dragona, co można byłoby nagrać. No i oczywiście łapeczka w górę. Powodzenia i na...
No, no już kurwa kminisz to od pięciu minut, dawaj.
Czekaj, dobra. No to czekaj, jem.
Dawaj, chłopie, bo rośnie ta topka.
No.
Czekaj, nie.
T P A C gwiazdka. Trzy, cztery, chuj nie odwró-, nie ma mało, z pięć osób może albo cztery.
No dawaj. No.
Nie no, jaj nie róbcie.
Pierwsza fala, lecimy.
Nie róbcie jaj, widzę, dawajcie, tepajcie.
Pierwsza osoba dwadzieścia, dwadzieścia, dwie osoby, no. Trzecia, jest, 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 jest.
Kurwa, dwie. Trzecia.
Nice, nice.
Nie?
Pięknie.
Chodź tam.
pięćset siedemdziesiąt, to już prawie topka. Już malutko brakuje.
Już malutko brakuje, ale bardzo mało osób się tepło. Sety, dalej sety. dwadzieścia punktów sety. Ten sam dzieciak. Spocony.
Ten, ten sam? Kurwa, tam się biją wszyscy, jasny gwint.
Ile ludzi się tepło, fragi wszystkich zabrał, wszystko zabrał. Trzy osoby.
Jak wszy-, no nie pierdol.
Zjedźcie koksy i wyjdźcie zaraz. Weź Kamil, dobra, Kamil rozkop.
Pyk.
Czaj.
Ja dziecko, dzie- dziecko u góry biję.
Rozkop, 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 rozkop mi boginę.
Wycekał, wycekał do góry dziecko. Rozkopuję, rozkopuję, rozkopuję.
Bijcie, bijcie, wasz. Ja idę się dobrać.
Ej, zamknę, zamknęli się, zamknęli się.
Wasz jest. Do góry, do dawaj, bijcie, bij, wasi są. Nie wiem.
Hasker, ignore dostaję.
Wszystkie fragi zabrał, wszystko.
Ignore. Co tam jeszcze jest? Chuj wie tam.
E, X D J, X D J Elo, on.
Ignore, X D. Dobra, dostał kolejny zjeb, ignora.
Nie wiem, to jest, no nie wiem, no, ale widzisz.
Sklepiesz ci tam?
No, jeden wysykał perły, bij go Kamil na górze.
Dobra. Kamil, na górze w ogóle jesteś?
Bije, pomóż, od rozkop, ginę, dwa serca, rozkop,
Nie no, ja.
Rozkopuję, rozkopuję.
rozkop, rozkop, rozkop.
Rozkopałem ci! O, o, patrz, nie wiesz, zamknął się, zamknął się.
Czekaj, nie wygłuszaj. Bij go, czekaj. Dobra, bijcie go, bijcie go, bijcie go.
Czekaj. Niech mu się, niech mu koks minie, niech mu koks minie, spokojnie. Ile masz?
Jezu.
Mów, mów kiedy będziesz miał dziesięć sekund, to logoutu.
Znaczy mam koksa dostałem, czekaj. Zjem koksa i go będę klepał, czekaj.
Dobra, no i wpierdalaj się i klep go. Dobra, wkleił się, wkleił się.
Wycykał do was, kurwa, spocony.
Ojejku, kurwa, spoceńcu jebany.
Co myślisz, że zrobisz? No i jej.
Cztery. O kurwa, z dziesięć osób poszło.
Co ty gadasz?
Ja pierdolę.
O. Tylko żeby bez set byli, nie?
O jasny chuj.
Sety, sety, spocenie. Sety, spocenie.
Dobra już.
Sety, spocenie.
Mam.
Aha, ale dostałem laga nagle, ty.
I, i to ile ich jest? Sety.
I pa, dostałem laga z pizdy.
Kradną fragi wszystkie.
Mhm. No ja pozdrawiam Dragona ogólnie. Stopingu nagle dostałem.
Jest! Jed, jeden, jeden punkt!
Jest! Jeden kill, jeden kill, jeden kill!
Je!
Jeden kill. Klep go.
Typek ma sześćset, siedemset punktów, rozkop!
Ale...
Antybuty, rozkop, rozkop, rozkop!
Kurwa, dostałem laga z dupy.
Mayday, mayday, mayday!
Mayday, wykopuję, wykopuję.
Ginę, ginę, rozkop,
Chłopca.
Wykopałem cię!
bicie go, bicie go, bicie go!
Dobra, on tam jest, on tam jest schowany.
Dobra, i teraz na czas gramy, dasz mi koksa, tak dobierz, dobierz, dobierz!
Czekaj, no spokojnie. Na czas, na czas. Chodź, chodź tu, chodź tu, masz koksa.
Daj!
Chodź, masz. I wpierdal się w niego.
Ja zginąłem, internet mi
Czekaj,
Wpierdalaj.
wyrzuciło.
czekaj, spokojnie, mamy czas, mamy czas, mamy czas!
Też miałem laga.
Internet wyrzuciło.
Też miałem laga, no. Za to Dragon widzę, że kolejny błąd ma.
Ja nie mogę.
Mamy czas, mamy czas, Rotek, mamy czas!
Dobra, rozkopuję, wbijasz tam się.
Nie, czekaj, czekaj, niech se...
Masz koksa masz, chłopie.
Spokojnie, spokojnie, jeszcze...
Na koksie jesteś.
Nie, nie jestem, nie zjadłem. Czekaj, ja ci powiem kiedy, czekaj.
Na refach jest. Pieten jara. Kto łapie ten jara?
Żadnych koksów już nie ma, nic.
Bijcie go dobrze.
Kolejny się wkleił, nie!
Ja jestem, ja jestem, dawajcie go.
Dawaj, na refach już jest, na refach już jest, dawaj.
Dawaj do oporu.
To już ma koniec.
Jest.
Po, po bani ma, po bani, wysykał.
Mój.
Klep. Ej, zabij go, zabij go, zabij go, zabij.
Daj, daj. Nice, dziesięć, zajebiście.
A kto wysykał?
Ja pierdzielę.
A to Kamil wysykał.
Za mnie będziesz miał dużo bardzo.
Goni mnie ten, goni. Ej, chyba tym samym sposobem wbijamy. Dobra, da, i lecimy.
No, dawaj. Tepajcie widzowie jeszcze, ale kto, kto już tepał, dostanie ignora, obiecuję.
U mnie też się tepają, tepamy razem i wychodzimy?
Dawaj, no, na trzy cztery.
Czekaj, czekaj, czekaj. A rozkopiesz jak coś? Czekaj, teraz jem koksa, czekaj.
Ale tak musisz...
Czekaj, zjadłem, czekaj. Yy, T P accept. trzy, cztery, dawaj.
Tepłem, tepłem! Wychodź, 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 wychodź!
Wychodź, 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 idź! O kurwa mać, o ja pierdolę.
Dobra, tep, tep, tepłem wszystkich.
Sety, sety klepa, koksy jedzą.
O jest, tepnąłeś tych kurwa bezbeków.
Nie, nic z tego.
Do góry, do góry.
E, nie, kurwa.
Do góry idę.
Ale wiesz czego nie pomyśleliśmy, że ja ich tep...
A Kefson klepie, Kefson klepie.
Bez setami rotek dziesięć osób, nic z tego.
A ja... O kurwa. Rozkopać ci?
Czekaj, jeszcze nie mam koksa, spokojnie, się będę z nimi klepał.
Dobra, jak coś to mów, kiedy, kiedy to rozkopuję. Też się schowam na razu, bo ja nie mam koksa za tą zmianę.
A ten kurwa dzieciak się do mnie tepnął, wiesz który. Bo jak nie zignorowałem przecież.
No wiem, no i ty, bo ty ignorujesz, no.
Po co jak tepa, po co ich tepałem w ogóle?
Mów kiedy to ja tego.
Rozkop, rozkop, rozkop.
Rozkopałem. Nie mogę nie mogłem stawiać.
Wyszedł, wyszedł.
No i ja, roz, ja kopałem się, bo ja koksa nie mam.
Pomóż, pomóż, ginę.
Dobra, jem, jem koksa, wychodzę.
No pomóż, że kurwa, bo ginę.
No wychodzę, ku... Chodź tu. Dawaj tego dzieciaka. Kurwa, pelerynka z Optifine'a myślę, że fajny jest.
Dawaj, bigo, bigo, bigo.
No jest zgi... No nie, nie zginął.
No pewnie koksa jeszcze gildia da, bigo.
Jak, jak ktoś mu dał koksa, to ja pierdolę po prostu.
Bigo, bigo, Rotek, damy radę, damy radę, bigo.
Dawaj, kurwa, kundla. Na, ref, na refach jest, na refach jest.
Bigo, bigo, do... jest, pięknie.
Zginął, dobra.
Tam ich jest w kurwę dużo.
Jebać cię, kurwa, Krzysiu.
A to ja go tepłem, to ja już ich nie tepam.
No.
I, i, dwa fragi, mamy topkę, jakby Kamil dał.
Masz, masz koksa? Daj mi koksa innego.
Nie mam, nie mam. Tu jakieś refy leżą.
Ale jak się dobierzesz.
Jest koks, patrz, leżał.
Jak się... O, dobra.
Mam, ja wziąłem. Dobra, jeśli klepać idę.
No idź tam się klepać, a ja nie mam koksa na dobierkę nawet.
No to idź do boksa. Ty, a tu...
No ale to nawet nie mam czego zrobić teraz.
Nie, tu ich nie ma. Gdzie oni są?
A nie zabili ich już?
Na shiftach stoją, pakie, kurwa, skurwysyny.
No, no niech stoją, kurwa.
Mamy!
A.
Na refach.
Nie będę wyzywał tutaj ka- każdemu mamy. No nie mam koksa nawet. A w sejfie coś będzie? Safe. Mm, też nie ma. Szkoda. Mam na, mam na koksa?
Zabiłem, dziesięć punktów. Jest topka, jest!
To pierwsze?
Mamy to!
Jest!
Ale się spociłem.
Dobra! Ej, poproszę dwadzieścia złotych.
Aj!
Mieliśmy czas o dwudziestej. Godzinę przed czasem, godzinę przed czasem wbiliśmy topkę.
Ajajaj. Godzina przed czasem.
Dwie dychy wygrałem. Jak gość nie myśli dwóch dych, to jest jebanym oszustem.
Ajajaj. Boże. Boże. Ale...
Ja już powiedziałem. Gość miał dwie dychy wysłać, bo nie wierzył w nas, że wbijemy topkę. E C.
Ty weź w ogóle Kefsu napisz, że mogę tutaj kopać w waszej gildii. Dziś, tam przez jeden, dwa dni. Bo więcej sobie tak nie będę kopał, bo się nie opłaca.
<laughs> Tak nie oddaję. No to dawaj, tepnij.
Dobra.
Jem.
Trzy, cztery.
No dawaj.
O kurwa, ale, ale poszło z...
Leć.
O ja pierdolę.
Co ty gadasz? Idź stąd.
O ja pierdolę.
Sety, znowu te same osoby się tepają. Kurwa, z tymi setami.
Jak te same przecież...
No nie wiem, no.
Jest, ignore.
Broken ignoruj sześć pięć, mówię ci. Broken sześć.
Bro, Broken. Poszedł ignore.
Wszystkie fragi mi zabrali, wszystko mi zabrali fragi.
Kuba. Kubak. Zignorowany Kubik.
Wszystkie fragi zabrał, wszystkie.
A nie, to jest Kubik jakiś.
I za mnie masz jeszcze z czterdzieści.
Tak, to mi zaraz dasz, wchodź.
No nie wiem, ten obsrany komputer z Biedronki za pięćset złotych.
I F cztery C cztery. Ignore F cztery C cztery. Dobra, poleciały ignory do tych śmieci.
Mogłem nie kupować tego komputera na Allegro, komputer do Fortnite.
Perełki do góry wszyscy jak coś.
Po-, poleciał perełki? To ja nogi im robię, czekaj.
Ta.
Kurwa, też oni to... Ja pierdolę.
Działa ten Minecraft.
Aha, bo ma miejsce tutaj, nie? On jest w tym, on jest...
Ja tego zabiję, mam w nogach jednego, mam jednego w nogach, no.
Masz w nogach? Dobra, zajebiście, no, zajebiście. A na górze shifta trzymają, shifta trzymają, czekajcie.
Tak, na górze są, zabiłem. dziewięćset pięćdziesiąt. I od razu Adek przez trzy K zignoruj.
Mam gościa w nogach!
To bij go.
Nie, gdzie on jest? Mam gościa w nogach! Kurwa, wycykał, wycykał, wycykał.
Zabijcie sobie go.
Kurwa, na pół serca ojebałem.
Ale że wy antynogi już kupujecie, żeby się tu tepnąć?
Jest...
No nie wiem.
Na pół serca chłopie ojebałem, nie? Czaisz to? Ty ile on ma tego koksa? Czekaj, ja mam przewagę koksa w sumie. Ja na bazie jak coś jestem, jak się dobierzesz do tego, to możesz pomóc mi.
Tu koło serca?
No, no.
No to czekaj, już biorę koksa, czekaj.
No. Koks, koksa ojebał!
No ile ten...
Koksa ojebał!
Pierdolisz.
No. Ja mam pięć sekund, cykam do góry. pięć sekund cykam do góry i zaraz biję się do niego. Dobra?
Idę. Mam go, mam go.
Wycykałem do góry. Teraz twoja kolej. Twoja kolej teraz.
Ma incognito, jakiś spocony sto punktów.
No, jakiś kurwa debil jebany.
Czekaj, wycykał, wycykał perły. Mam go w nogach.
Gdzie on jest? Dobra, chill, dobra, zajebiście. Masz topkę już teraz samodzielnie, masz więcej punktów. To piszcie na Instagramie o Uzi Clickera. Instagram to tego podłoga.
Morduję go, kurwa.
Dobrał się? No nie dobrał się, bo nie miał kiedy.
Ale nie bijcie mi! Ktoś mi kradnie fraga.
Ta? A dobierzesz mi koksa? Bo nawet nie mam tego. Czekaj, koksa mogę teraz sobie dobrać, teraz, teraz sobie mogę pozwolić.
Pozdro! dziewięć punktów. Jedna osoba na razie.
No.
Set znowu spocony.
Będzie.
osiem, ale zabił fragi wszystkie.
Kurwa.
Wziął, wszystkie wziął.
Jest! Je- jeden frag, jeden frag! dziesięć punktów. Zabij go, będziesz miał pięć punktów!
Ja!
pięć punktów!
pięć punktów. Tepnij szybko kogoś. Szyb, szybko dawaj.
Szybko, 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 jedna teleportacja.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ja to rozkupuję, dawaj.
Poszło! Cztery osoby, cztery osoby tepnąłem, cztery osoby tepnąłem.
I czy wbijemy tysiaczka?
Będzie tysiak, będzie tysiak.
I... I... I...
dziesięć sekund mają, bo mam gracza pewnie.
Będzie.
Jest!
Jest tysiąc!
Yeah!
Tysiąc trzy!
Poknam! tysiąc jedenaście.
Dobra, widzowie. Kto chce fraga od tysiąc...
Koniec!
Kto chce fraga od tysiąc ranku, to pięć dych na live Maltiego.
<laughs>
Może sobie kupić fraga. <laughs>
Fie... Ktoś wycykał?
O chuj.
O ty kurwo!
Zykał?
Faktycznie.
Dawaj, tam jeszcze będzie więcej punktów. Czekaj, sobie pierdolę koks. Pomóc ci?
Nie wiem koksa? Czekaj, nie, ja go zabiłem, zabiłem koksa.
No, to, to zajeb tego, no. To zajeb tego, masz rację.
Na refach jest dobra, G G, czekaj. trzy, dwa, jeden, widzowie, koniec.
I tak się kurwa topkę wbija.
<laughs> Haha, nie się pocisz, a tu też się trochę trzeba pocić niby, nie?
No ale to wiesz, są emocje, nie? Bo to jakieś kurwa tepają.
Jest, dwanaście.
Ale, ale popatrz, skoro my tak, skoro my tak się pocimy, tepając ludzi, to jak oni się kurwa muszą pocić, nie?
Poknam.
Znaczy wiesz, jak ktoś już tam parę lat gra, no to już się nie poci, tylko wiesz co, robi robotę, jak się mówi, nie? Na robotę jedzie i robi robotę.
No, tak, później wstaje od kompa i kurwa, fotel mokry, zalany.
Macie i ten.
Czekaj, ee, Kefson, tepnij na stołniarki moje.
No też bym sobie kopanie włączył, ale to, bo w sumie w tle jest, ale nie włączam. Dlatego ludzi mam.
No ja sobie odpalam na, no ja mówię, jeden dzień. Dam szansę. <laughs> Kefson jest w ogóle?
Już kończysz live'a, nie?
No za chwilę będę kończył.
No to czekaj, pożegnam się na odcinku. Dobra, dziękujemy wszystkim oczywiście za danie fraga na tym odcineczku. Kolejna edycja z rzędu, topeczka wbita, był ze mną Rotek P V P. Znaczy Rotek.
Elo widzowie. Rotek P V P, ty, dobra.
<laughs> No i Kamil P V P.
<laughs>
No i oczywiście dziękujemy każdemu widzowi naszemu, e, Rotka widzów, bo to na jego streamie jest.
Siemano, widzowie.
Dzięki za uczestniczenie w tej tutaj konkluzji topkowej. Oczywiście stracimy zaraz, ale pierwsza, pierwsi wbiliśmy tysiąc punktów na tej edycji, więc PogChamp.